Witajcie, moi drodzy. Chwała Jezusowi. Moi drodzy, zapraszam Was na krótkie rozważanie ze Słowem Bożym. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat, czym jest religia, a czym jest żywa wiara w Pana Jezusa Chrystusa. Myślę, że jest to bardzo ważne, ponieważ no, nie da się ukryć, że Polska jest krajem religijnym i żyjemy w religijnym kraju. I warto rozgraniczyć bądź zobaczyć, czy religia i wiara w Pana Jezusa to jest jedno i to to samo, czy to są dwie różne rzeczy. Tym bardziej jest to ważne pytanie, że Pan Jezus w Ewangelii Łukasza osiemnaście osiem zadaje oto takie pytanie. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Pan Jezus zadaje pytanie, czy znajdzie wiarę, kiedy przyjdzie ponownie? Czy znajdzie wiarę w Niego? Na pewno Pan Jezus znajdzie bardzo dużo kościołów. Na pewno Pan Jezus znajdzie bardzo wiele budynków. Na pewno Pan Jezus znajdzie bardzo dużo denominacji. A szczególnie w naszym kraju znajdzie bardzo dużo budynków, które zwą się kościołami. Ale czy ilość budynków, czy ilość kościołów, ilość religii, ilość denominacji to jest to samo, co wiara w Pana Jezusa Chrystusa? Czy wiara i religia to jest jedno i to samo? Musimy sobie zadać to pytanie i odpowiedzieć na nie, ponieważ, tak jak mówiłem, na pewno Pan Jezus znajdzie wiele kościołów, wiele budynków, wiele denominacji, wiele religii, wiele odłamów religijnych, ale czy znajdzie żywą wiarę? Czy znajdzie wiarę w Niego? I skłoniło mnie do nagrania tego filmu właśnie taka wczoraj sytuację taką przeżyłem, dosyć zabawną, dosyć ciekawą, ale dużo mówiącą o właśnie czym jest wiara, a czym jest religia. I powiem wam historię. Wczoraj moje dziecko bawiło się na podwórku z innymi rówieśnikami. To są małe dzieciaczki, tam wiecie, przedział od czterech do siedmiu lat. I ktoś niechcący rozdeptał ślimaczka. No i nasze dzieci postanowiły zrobić pogrzeb temu ślimaczkowi. Stałem z boku, przyglądałem się tej sytuacji. Jedno dziecko wykopało grób dla, ślima, dla ślimaczka. Już mieli go chować i moja czteroletnia Hania, yy, no tutaj pozwolę się troszkę pochwalić moją córeczką, yy, podeszła i powiedziała do jednego dziecka, ten grób jest pusty, tak jak grób Pana Jezusa Chrystusa. I to było dla niej takie naturalne, takie wiecie, jak to, że dzisiaj świeci słońce, to, że dzisiaj wstajecie i idziecie do pracy. Powiedziała o, o czymś, co jest dla niej naturalne. A drugie dziecko, które miało około chyba dziesięć jedenastu lat, nie pamiętam ile ona ma lat, odpowiedziała, wiem, taka podirytowana, wiem, uczę się o tym od przedszkola, uczę się o tym w pierwszej klasie i teraz w drugiej klasie się uczę o tym na religii.
I widziałem w tej takiej banalnej sytuacji dwa światy. Jedna osoba, nie chcę gloryfikować aż tak bardzo mojej córeczki, jestem po prostu zadowolony, że z niej to tak naturalnie wypłynęło, ale właśnie dla niej Pan Jezus jest naturalną częścią naszego życia. Ona y, chodzi na szkółkę biblijną, ona chodzi z nami na nabożeństwa, ona uczestniczy w naszych modlitwach, ona zna Pana Jezusa i zna Pana Jezusa nie właśnie z lekcji religii, ale zna Go osobiście. Dzisiaj zna Go poprzez nas, ale mimo że ma cztery lata, kiedy się modli, to z moją żoną jesteśmy pod wielkim wrażeniem. Modli się bardzo dojrzale, bardzo mądrze, jak na swój wiek i, i nieraz już na koniec modlitwy mogłem tylko powiedzieć: Panie Jezu, nie mam nic do dodania poza tym, co moja córka powiedziała, żeby tylko powiedzieć Amen. Ale wracajmy do sytuacji. Właśnie, z jednej strony stała, mimo że to były dzieci, to stała jedna osoba, która właśnie była wyuczona na lekcji religii poprzez katechizmy, że Pan Jezus umarł, zmartwychwstał. I z drugiej strony stała osoba, dla której to było takie naturalne, dla której to było coś, co żyje w niej. I właśnie w naszej religii polskiej, w naszej kulturze jest dużo obrządków, jest dużo sakramentów, jest dużo praktyk, jest dużo nawet tradycji. Nie, nie oszukujmy się, święta wielkanocne, święta Bożego Narodzenia są związane z Panem Jezusem Chrystusem i są to tradycyjne święta religijne, ale w naszej polskiej kulturze tak naprawdę Pan Jezus i to, co się wydarzyło na krzyżu, nie ma tak naprawdę znaczenia. To, że Jezus przyszedł na ten świat, też nie ma znaczenia dla naszych przeciętnych Polaków, mimo że to jest religijny kraj. I właśnie, jak odróżnić religię od żywej wiary? Religia to jest taka osoba, religia to jest takie właśnie jak ta jedno, jedno dziecko, które, które stało obok mojej córki. Mówiła, że ona się o tym uczy. Mówiła, że ma o tym na lekcji religii i o tym wie. Ale nie ma to dla niej tak naprawdę znaczenia. I przeciętny Polak, który mieni się człowiekiem religijnym, być może chodzi do kościoła, być może poprzez jakieś sakramenty, obrządki chce, chce się przypodobać Panu Bogu i, i spełnia różne uczynki religijne, spełnia różne sakramenty, ale to są uczynki, sakramenty, żeby przypodobać się Bogu, ale nie ma w nim żywej wiary. Dla niego to, że Jezus jest żywy, on tego nie zna. Nie zna osobiście Pana Jezusa Chrystusa. To, że On umarł i zmartwychwstał, pokonał grzech, pokonał śmierć, pokonał grób, nie ma w realnym życiu dla niego znaczenia. I on nie potrafi obronić jakby swojej wiary. Dlaczego w to wierzy? Jakie ma zna- dla niego znaczenie śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa? To jest właśnie religia. To jest religia. Pełno obrządków, pełno rytuałów, pełno świąt.
Pełno e, uczynków w imię wiary, ale brak poznania tego, komu powierza się swoje życie. A żywa wiara doświadcza w codzienności Pana Jezusa Chrystusa. Przede wszystkim znasz Jezusa osobiście. Znasz Jezusa nie tylko poprzez religię, nie tylko poprzez katechezę, nie tylko poprzez chodzenie na jakieś religijne kółka. Poznałeś Go osobiście. On jest żywy w twoim życiu. On jest realny w twoim życiu. I o taką wiarę Panu Jezusowi chodziło. Zawsze chodziło Mu o żywą wiarę. Nie chodziło Mu o rytuały, nie chodziło Mu o uczynki, nie chodziło Mu o spełnianie pewnych sakramentów. On chce żywej wiary, żywej relacji, poznania Go osobiście. I między religią a wiarą jest totalny rozdźwięk. Jest absolutnie totalny rozdźwięk i te, moim zdaniem, te dwie rzeczy nie idą ze sobą w parze i nie, nie da się ich pogodzić. Wielu religijnych ludzi wierzy w Pana Boga, chodzi do kościoła, a tak naprawdę żyją, że niedziela, kościół od dziesiątej do jedenastej, a później żyją po swojemu. Ta, ta religia nie ma wpływu na ich życie, nie ma wpływu na ich moralność, nie ma wpływu na ich codzienne postępowanie, nie ma wpływu na ich życie. A wiara, żywa wiara w Jezusa zmienia twoje życie. Ty patrzysz na świat poprzez, poprzez pryzmat Pana Jezusa i Jego nauk. Ty idziesz tam, gdzie cię Pan Jezus kieruje. Ty w miejscu swojej pracy, w miejscu swojej szkoły, wszędzie tam, gdzie jesteś, reprezentujesz Chrystusa. Nie wstydzisz się swojej wiary. Nie, nie żyjesz myślą, że niedziela do kościoła, ale życie życiem, a świat światem. I to jest właśnie różnica między religią, a między wiarą w żywego Boga. Musisz sobie zadać pytanie, czy jesteś człowiekiem religijnym, czy wierzysz w Boga? Czy spełniasz uczynki, chodzisz do kościoła, czy znasz osobiście Pana Jezusa Chrystusa? I czy Jego nauki w twoim życiu są realne? Czy one cię prowadzą? Czy one są tym, co cię napędza do tego, czego robić, a czego nie robić? Czy jesteś człowiekiem, który po prostu chodzi do kościoła i wierzy w Boga? Bo wiecie, nawet Słowo Boże mówi, że diabeł i demony też wierzą w Boga. Diabeł i demon też wierzą w Boga. Wyobrażacie sobie? Znajdziecie o tym w liście do Jakuba. Jednakże diabeł i demony wierzą w Boga i drżą przed nim. A człowiek wierzy w Boga, ale żyje po swojemu. Wiecie, wielu, nie tylko religijnych, ale przywódców tego świata deklaruje swoją wiarę w Boga. Hitler, Stalin, oni też deklarowali wiarę w Boga, ale nie żyli.
Tak jak Bóg chce. I wielu jest takich ludzi. I to jest właśnie różnica między wiarą, między religią, a między wiarą. I Pan Jezus, tak jak mówiłem, zadał pytanie w Ewangelii Łukasza osiemnaście osiem. Czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? I tak jak mówię, Pan Jezus Chrystus znajdzie na pewno bardzo wiele kościołów, bardzo wiele budynków, bardzo wiele religijnych organizacji, instytucji, ba- bardzo wiele denominacji. Pan Jezus znajdzie bardzo wielu religijnych ludzi. Ale czy znajdzie żywą wiarę? Chciałbym też powiedzieć, że to religijni ludzie ukrzyżowali Pana Jezusa Chrystusa. Tak, faryzeusze, saduceusze to byli wyznawcy religii mojżeszowej i byli bardzo religijni. I to oni wysłali Pana Jezusa na krzyż. Owszem, taki był plan od założenia świata. Krzyż był planem Boga na zbawienie ludzkości. Jednakże to właśnie religijni przywódcy ukrzyżowali Pana Jezusa Chrystusa. To religijni przywódcy uknuli spisek przeciwko Jezusowi. To oni szemrali, to oni podburzali i to w końcu oni zbuntowali się i wysłali Pana Jezusa na krzyż. Tym się różni wiara od religii. I teraz, mój drogi Polaku, kimkolwiek jesteś i tego słuchasz, musisz zadać sobie bardzo ważne pytanie. Czy kiedy Chrystus przyjdzie, to znajdzie w tobie wiarę czy religię? Czy znajdzie żywą wiarę w Niego? Czy znajdzie w tobie tylko religijne, puste uczynki? Wiecie, mówię, że to są religijne, puste uczynki, ponieważ żyjemy w polskiej, co tu dużo mówić, katolickiej kulturze, ale też mówię o prawosławnej, protestanckiej, charyzmatycznej, to wszędzie znajdziemy. Wszędzie znajdziemy ludzi religijnych. Ale czy, czy, czy to religia i wiara, czy to jest jedno i to samo? Śmiem twierdzić, że nie. Musisz sobie zadać pytanie i musisz sobie na nie odpowiedzieć, jeżeli jesteś człowiekiem wierzącym. Czy, kiedy tak jak Pan Jezus zadał pytanie, czy znajdzie wiarę w Niego, czy jesteś człowiekiem religijnym, spełniający tylko uczynki, żyjący wedle tradycji, robiący to, co wszyscy robią, robiący to dlatego, że twój ojciec to robił, twój dziadek to robił, matka robiła. Że, że twoi rodzice i dziadkowie chodzili do kościoła, to ty też chodzisz do kościoła. Że masz wiarę ojców. Ale czy masz wiarę w żywego Boga? Czy masz wiarę w Jezusa Chrystusa? Czy Jezus jest twoim Panem? Czy poznałeś Go osobiście? Czy narodziłeś się na nowo? Czy nauki Jego, czy Słowo Boże są ważne w twoim życiu? Czy one cię kształtują? Czy one cię prowadzą? Czy one cię zmieniają? Czy one w końcu przygotowują cię na Jego powrót? Na to pytanie dzisiaj musisz sobie zadać, musisz sobie te pytanie zadać i na nie odpowiedzieć. Czy jesteś człowiekiem religijnym, Czy jesteś człowiekiem, który wierzy w Boga? Nasz kraj, tak jak mówiłem, jest krajem religijnym. Ale powiem wam szczerze, że mimo, że kiedy głosimy Ewangelię na ulicy albo w innych mie- miejscach, na sto osób około dziewięćdziesiąt pięć procent mówi, że wierzy w Boga. Część z nich też mówi, że chodzi do kościoła. I niektórzy chodzą do protestanckiego, niektórzy do katolickiego, niektórzy do prawosławnego, lecz chodzą do kościoła. Oni nawet nie wiedzą, że kościołem jesteś. Że kościołem się jest, a nie się chodzi do kościoła. Ci ludzie mówią, że wierzą w Boga, ale to jest wiara demonów. To jest wiara religijna, która nie ma odwzorowania w ich życiu, która nie ma odbicia w ich codzienności. Pan Jezus nie jest ich Panem w każdej sytuacji. Pan Jezus nie jest ich mistrzem. Pan Jezus nie jest ich nauczycielem. Pan Jezus nie jest ich przyjacielem. Pan Jezus jest tylko religijną wydmuszką, w którą wierzą, ale nie znają Go osobiście. I dobrze jest, żebyś odpowiedział dzisiaj sobie na to pytanie, czy jesteś po prostu człowiekiem religijnym, czy człowiekiem wiary. Bo kiedy Chrystus powróci, to nie będzie szukał religii, to nie będzie szukał uczynków, to nie będzie szukał denominacji, nie będzie szukał jednej prawdziwej religii, jednego prawdziwego kościoła. On przyjdzie po swoich, tych, którzy się narodzili na nowo, tych, którzy są dziećmi Jego, tych, którzy Go znają osobiście, tych, którzy wierzą w Niego, a nie którzy są religijni. Więc czas, żebyś sobie odpowiedział na to pytanie. Myślę, że to jest pytanie, które na, na które każdy religijny Polak powinien sobie odpowiedzieć. Każdy chodzący do kościoła, każdy wyznający wiarę w Boga, każdy, który spełnia jakiekolwiek uczynki wiary i swojej religii, powinien sobie odpowiedzieć na pytanie dzisiaj, tu i teraz. Czy tak naprawdę wierzysz w Boga? Czy tak naprawdę Jezus jest twoim Panem? Czy tak naprawdę jest twoim Zbawicielem? Czy narodziłeś się na nowo? Czy ta księga, Jego księga, jest księgą twojego życia? Jest twoim drogowskazem? Czy tylko spełniasz uczynki religijne? Musimy dzisiaj odpowiedzieć sobie na te pytanie. I oby, kiedy Pan Jezus Chrystus powróci, znalazł Ciebie pełnego wiary, a nie religii. Żeby znalazł Ciebie oczekującego Go, a nie tylko z, z, ręk, z rękami pełnym zabobonnych uczynków i sakramentów. Oby znalazł wiarę w Tobie, kiedy powróci. Alleluja. Chwała Jezusowi. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście.